Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj nagrywam poradnik, jak pobrać PEP25, ponieważ wyszedł już Polish Expansion Patch do EA FC25. Jest to na razie w wersji demo, nie ma tam pierwszej, drugiej ani trzeciej ligi, są tylko, jest licencjonowany Puchar Polski, przyśpiewki kibiców, stadiony, tam takie różne rzeczy i są licencjonowane koszulki bramkarzy, bo tego w FIFA nie ma. Więc co? Wszystkie linki macie w opisie, potrzebujecie Polish Expansion Patcha, Live Editora, no i Mod Managera, tak? Linki są wszystkie w opisie, więc co? Pokażę wam, jak to pobrać. Wchodzicie najpierw w pierwszy link, który macie, czyli do FIFA Mod Managera. Pobieracie FIFA Mod Managera i FIFA Mod Editor, Live Editora. Przekierowywuję was tu, instalujecie Editor Toola i Mod Managera. Potem w kolejnym linku macie link tutaj do Parteona, nie wiem, czy tu pewnie się będzie trzeba zalogować, jestem zalogowany. I to jest oczywiście darmowe, tutaj klikacie FC25 Live Editor i wam od razu pobiera. Do tego też link w opisie i potem Polish Expansion Patch. Tutaj też będzie trzeba się zalogować najpierw na tą stronę, bo to też jest w Parteonie, ale no, później klikacie sobie PEP25 Demo i wam się pobiera. Jak się pobierze, tworzycie sobie folder, wrzucacie wszystkie pliki do foldera, czyli najpierw klikacie lewym, potem prawym, wypakuj i wypakuj do... I macie cztery foldery. No, najpierw odpalacie FIFA Mod Managera, wchodzicie w niego, odpalacie go, on się odpali za pomocą administratora, więc musicie kliknąć tak. Jak już klikniecie tak, to wam się FIFA Mod Manager odpali, będziecie go mieć tu. Ja już tam mody wgrane. I jak już odpalimy FIFA Mod Managera, przechodzimy do folderu, wchodzimy sobie w Mod Managera. Teraz tutaj klikamy Import Mods. Jak klikniemy Import Mods, musimy sobie wybrać konkretny folder. Wchodzimy tu, klikamy tu i klikamy otwórz. Jeżeli to zrobimy, pojawi nam się PEP25 Demo już w FIFA Mod Managerze. Potem wchodzimy w dodatki. Znaczy nie musicie tu wchodzić, tylko no tutaj import, wchodzicie tu w dodatki i te wszystkie pliki przeciągacie i otwieracie. Jak już to wszystko macie, potem możecie każde pojedynczo, ale jak trzymacie shifta i klikacie, to macie wszystkie zaznaczone. Jak już wszystkie zaznaczacie, klikacie Apply Mods i żeby mod działał, PEP25 Demo musi być na samym dole. Czyli dajmy na to, macie go gdzieś tu, to wtedy wam nie zadziała. Musicie sobie dać strzałkę, żeby on był na jedynce. I wtedy wam wszystko będzie działać. Kolejnym krokiem wchodzicie sobie w EA, aplikację, biblioteka, FC25, właściwości i tutaj wklejacie tą komendę. Komenda też będzie w opisie. Pozostaje ostatnia rzecz, czyli bierzecie sobie skład PEP demo, kopiuj, klikacie Windows R, Wpisujecie procent appdata procent, to też będzie w opisie, klikacie OK. Przechodzicie tu z folderu roaming do appdata, wchodzicie w local, szukacie folderu z FIFA, jest EA Sports FC 25, klikacie settings, no i po prostu wklejacie sobie tutaj ten skład. Jeżeli to zrobicie, wracacie do tego folderu, wchodzicie w Live Editora, Launch Live Editor, zgadzacie się, tu macie komunikat, że za to można dostać bana, ale jeżeli nie wejdziecie do Ultimate'a, to bana nie dostaniecie. A poza tym tamta komenda, co ją wklejaliśmy, powoduje to, że się Ultimate'a odpalić nie da, więc nie martwcie się o to, bana nie będziecie mieć, klikacie OK, macie Live Editora odpalonego, minimalizujecie go, dajecie tu, klikacie Launch, czekacie, odpala wam się teraz FIFA. Widzimy się, jak się FIFA odpali. Jak możecie zobaczyć, FIFA już się odpala i macie już potwierdzenie, że Live Editor, że Polish Expansion Patch jest, bo macie wczytane. Nie będę podłączał pada, bo mi się mikrofon wtedy zmieni na pada, bo nie chce mi się zmieniać tego w OBS-ie, więc zrobię to na klawiaturze. Live Editora macie pod F9, tu możecie, żeby wam się nie pokazywał, zaznaczyć i OK. Pod F9 macie Live Editora i tutaj możecie sobie edytować zawodników w karierach, tam dodawać jakieś różne opcje. To jest fajne. Klikacie F9, żeby włączyć. Wchodzicie w ustawienia. Jak jesteście w ustawieniach, klikacie w profil, wczytaj składy, wczytujecie skład PEP Demo. Jeżeli wczytacie ten skład, to jak sobie zobaczycie, edytuj zespoły, składy. Macie tutaj licencjonowane koszulki wszystkich bramkarzy. Tutaj też licencjonowana, tutaj też, wszędzie są licencjonowane. I co? Może odpalimy sobie karierkę, żeby wam pokazać, jak to będzie wyglądać. Kariera menadżera, nowa kariera, nowy sezon, bo to oczywiście jest tylko do Polski. I klikacie użyj obecnych składów, czyli tego wczytanego. Gracie sobie menadżerem, tam dajmy na to, że może być. Odpalacie. Może być i to, bo to tylko dla testu. Wszystko tutaj skipuję, bo to tylko wam chcę pokazać. To jest mało ważne, co tutaj jest. I tu już, jak widzicie, macie licencjonowaną piłkę Ekstraklasy na wczytywaniu, czego też w EA nie ma. I jak wam się wczyta, dajmy na to, że nadpiszemy to, bo to jest kariera, którą sobie testowałem, bo przed chwilą dopiero to pobrałem. Odpaliłem sobie, zobaczyć, czy działa. I jak sobie wejdziemy w biuro, wejdziemy sobie w wyniki, to zobaczcie, macie licencjonowany Puchar Polski, a nie macie ten po prostu tam puchar, czy jak to się tam nazywa. Macie Puchar Polski licencjonowany. Na razie tutaj za dużo drużyn nie ma, bo są tylko te drużyny, które macie w Ekstraklasie. Oj, bym wyszedł. A jak sobie jeszcze wejdziecie w zespół, Nie wiem, nie umiem się poruszać na klawiaturze w FIFA. Dobra, X może prościej, no prościej będzie. Wejdziecie sobie w zespoły. No to zawodników macie oczywiście wszystkich tych, co są teraz w Ekstraklasie, w każdym zespole są ci, co są w nim jakby, no, prościej, no i po prostu są składy teraźniejsze, czyli to jest na razie wersja demo, więc pewnie jak wyjdzie wersja pełna, też to wrzucę shorta o tym, żebyście wiedzieli, bo poradnika nie ma co nagrywać, bo się pobiera tak samo. I po prostu jak będą jakieś transfery, to te składy też się zmienią i tam będą jedni zawodnicy odejdą, drudzy dojdą, chociaż teraz nie ma chyba okienka, nie, w sumie nie ma, ale chyba teraz nie ma okienka transferowego, więc w sumie się nic nie zmieni. Więc co, no to było na tyle w tym poradniku. Myślę, że każdy sobie poradzi. Jeżeli komuś coś nie działa, piszcie w komentarzach, będę odpowiadał. I co, no to było na tyle, trzymajcie się, do następnego, cześć.